Wiem, że wspiera Pani polskich projektantów. Proszę mi powiedzieć, dlaczego warto wspierać taką modę, jaką zaprezentował nam dzisiaj Dawid Woliński?
Dlatego, że jest wyjątkowa, dlatego, że jest oryginalna, nie ma tutaj kopiowania, nie ma odcinania kuponów, nie ma rzeczy, które były podpatrzone u innych i wzięte do tego pokazu. Po prostu jest to kolekcja prawdziwa. I niektóre formy, które może wydaje nam się, że są nam znane, tutaj zostały okiełznane w zupełnie inny sposób. I chyba to jest taka moja wypowiedź na ten temat. Po prostu było to coś.
A czy wypatrzyła Pani tutaj wśród tych projektów jakąś szczególną perełkę?
O, to były same perełki. Trudno by było powiedzieć, która jest tą perełką. Ale wydaje mi się, że taka sukienka, żółty beż, budyniowa, która była nieco rozkloszowana, z takim uzupełnieniem na dole lapikowanym, odsłonięte plecy takim długim prostokątem i pęknięcia po bokach. To było coś genialnego.
W tej kolekcji było bardzo dużo odsłoniętego ciała. Czy faktycznie znajdzie się dużo kobiet na tyle odważnych, by nosić te projekty?
Ja myślę, że to część było trochę na potrzeby pokazu, więc pokazy rządzą się trochę innymi prawami. Warto zwracać na to uwagę i może później zostaną zaszyte.
Proszę nam jeszcze zdradzić, jak będzie wyglądać Joanna Horodyńska w karnawale.
Ojejku, właśnie nie wiem, dlatego że pakuję kilka rzeczy ze sobą, wyjeżdżam daleko i dokładnie nie mam pojęcia, co założę. Podchodzę do tego zupełnie spontanicznie i chyba będę zwyczajnie modowo spontaniczna. Zresztą zawsze jestem modowo spontaniczna i tym razem też, nic się nie zmieni.